Nasza szkoła wapie na liceum ogólnokształcące. Takie nasze wspólne miejsce, centrum życia gorące. Chociaż pandemia zmienia bardzo naszą ludzką codzienność, jest otwarte na człowieka, tego możesz mieć już pewność. Tutaj możesz poznać nowe i poznać także siebie. Będziesz miał z kim porozmawiać w każdej życia potrzebie. Spotkasz tutaj wielu ludzi, którzy nie tylko pytają, czy i kiedy normalność powróci do naszego kraju. My nie siedzimy tutaj z założonymi rękami, czy czwarte elo żyje, ty również możesz działać z nami. Możesz wziąć coś, a także dać coś od siebie. Rozwijaj skrzydła, my czekamy na ciebie.